Cześć kochani! Jak widzicie, kadr trochę mi się zmienił, a to wszystko przez to, że dorobiłam się trzeciego regału, na którym znajdują się głównie mangi, ale książki też się na nim znajdują. Nie pokażę Wam go na razie w całości, zostawię go na Bookshelf Tour, który w sumie będzie za niedługo. Dzisiaj przychodzę do Was z tagiem, bo dawno taga nie było. Jeżeli chodzi o book tag, to będzie to jesienny book tag, zważywszy, że jesień dopiero się zaczęła, więc pora idealna. Jak widzicie, mój niezastąpiony kajecik jest już gotowy. Mam nadzieję, że Wy też, więc zaczynamy. Pytanie pierwsze. Szeleszczące liście. Świat jest pełen kolorów. Książka z jesiennymi barwami na okładce. Hmm, czy ja mam książkę z takimi barwami? W sumie znalazłoby się kilka. Pokażę Wam dwie. Pierwszą taką książką są Zwiadowcy, Księga czwarta, Bitwa o Skandię. Jak widzicie, przeważa kolor złoto-pomarańczowy. Mamy nawet ususzone liście dębu. Okładka w ogóle bardzo kojarzy się z jesienią, właśnie przez las, przez spadające liście. Drugą książką jest Apollo i Boskie Próby, tom pierwszy, czyli Ukryta Wyrocznia. Jak widzicie, też przeważa tutaj pomarańczowy, ale również niebieski. Ten pomarańczowy kojarzy się tak trochę z zachodzącym słońcem, którego w jesieni jest coraz mniej, ale ma to też związek z fabułą. W końcu Apollo, Bóg Słońca, tutaj takie jakby zachodzące słońce. Także okładka bardzo adekwatna do treści. Pytanie drugie. Cieplutki sweter. W końcu jest na tyle zimno, by chodzić w grubych, ciepłych swetrach. Książka, która wywołuje uczucie puchatego ciepełka. Ha, puchate ciepełko. Ja tutaj postawię na burzę piaskową Jamesa Rollinsa, bo co innego odda ciepły klimat niż przygoda na pustyni. I nawet okładka jest w takich trochę jesiennych kolorach, więc wszystko w temat. Pytanie trzecie. Jesienna burza. Wicher wieje, deszcz się leje. Książka do czytania w burzowy dzień. Eee, do czytania w burzowy dzień. Do czytania w burzowy dzień. Jaką by tu wam książkę pokazać, żeby też się za bardzo nie powielało? Eragon Christophera Paoliniego. Nie dość, że jest to trochę grubasek, to kiedy jest deszczowo na zewnątrz, jak dzisiaj, to miło przenieść się do jakiegoś fantastycznego świata, żeby oderwać się od tej szarej rzeczywistości i deszczowej. Więc stawiam na Eragona. Pytanie czwarte. Chłodne, rześkie powietrze. Najciekawsza fikcyjna postać, z którą zamieniłabyś się miejscami. Hmm, z kim ja bym się chciała zamienić miejscami? To jest ciężkie, Ponieważ wszystko, co czytam, to zawsze ktoś ma kłopoty, zawsze ktoś idzie na jakąś niebezpieczną misję. Hmm. Ale tym razem chyba wiem, jaką postać, czy też książkę lub mangę wam pokażę. Z kim najchętniej zamieniałabym się miejscami, choć też często wpada w kłopoty. A mam na myśli postać Izuku Midoriyi z My Hero Academia. Deku, czy też Izuku, jak ktoś woli pełne imię, jest zwykłym chłopcem, który w pewnym okresie swojego życia otrzymuje dar, ponieważ urodził się bez własnego daru i trafia do Akademii dla Superbohaterów, dla przyszłych superbohaterów. I jest to postać, która pokazuje, jak można dążyć do określonego celu, a nie tylko, że jestem wspaniały, wszyscy macie mi się kłaniać i tak dalej, i tak dalej, jak w większości książek młodzieżowych, że bohater jest wrzucony w wir akcji i on od razu wie, co robić. Tu mamy całkiem inną sytuację i dlatego myślę, że z chęcią zamieniłabym się miejscami z Deku, choć on też nie ma łatwo, ale o tym wam powiem w osobnym filmie dotyczącej tej mangi. I pytanie ostatnie. Gorący cydr jabłkowy. Książka, która według ciebie jest niedoceniona. Hmm, czy ja mam takie niedocenione książki? W sumie nie bardzo. W sumie mogłabym znowu wrzucić Jamesa Rollinsa, bo jak zaczynałam go czytać, to praktycznie nie wiedziałam. Po prostu przeczytałam na internecie opis i po prostu mnie zaciekawił. A tak naprawdę nie wiedziałam, o co chodzi, kim jest ten kim jest ten autor, ile ma książek napisanych i tak dalej, i tak dalej. Ale myślę, że Rollinsa już macie dość, jeżeli chodzi z mojej strony. Bo praktycznie w każdym tagu idzie jakiś Rollins, teraz też poszedł. Um, niedoceniana książka. Chyba wiem już, co pokażę. Może Was trochę zdziwi, ale uważam, że taką te teraz niedocenioną książką jest Złodziej Pioruna autorstwa Ricka Riordana. A to dlatego, że docelowy target czytelników to jest do dwunastu trzynastu lat. I po prostu wiele star- wielu starszych czytelników uważa, że ta książka jest bardzo schematyczna, że Riordan czerpie inspirację z innych twórców, jeżeli chodzi o sam zamysł. Główny bohater ma dwanaście lat w tej części, trafia na obóz herosów i od razu zostaje wciągnięty w niebezpieczną misję.
I wielu ludzi uważa, że jest to bardzo podobne do Harry'ego Pottera, mimo że y, historia dzieje się w całkiem innym świecie, są całkiem inaczej wykreowani bohaterowie, ale właśnie wielu ludzi zraża się do tego tytułu, uważa, że jest na- dziecinne. Ja uwielbiam Riordana, nie przestanę go czytać, jeżeli chodzi o książki mitologiczne. Mam nadzieję, że ktoś kiedyś naprawdę doceni e, starania Riordana, szczególnie że cała historia pierwszego tomu powstała e, początkowo dla syna Ricka Riordana, który podobnie jak Percy i inni herosi cierpi na dysleksję. I uważam, że sprawić własnemu dziecku taką przyjemność, że praktycznie dzięki tej książce może się oswoić ze swoją wadą, to jest naprawdę coś pięknego. I to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli będziecie chcieli odpowiedzieć na te pytania, to zostawię Wam je w opisie. Zapraszam Was na moje media społecznościowe, na fanpage na Facebooku, na mój profil na Instagramie i do zobaczenia następnym razem. Pa! Jezu, jak mi strzelają ręce.